Hej, cześć, siemano. Dzisiaj witam was w FIFA World. Otworzymy sobie paczki za trzydzieści pięć tysięcy i pięćdziesiąt i trochę za siedem i pół. E, no niestety podczas nagrania mi się mikro zepsuło czy coś takiego. I nie będzie dźwięku tego jakby z nagrania, tylko ten już po nagraniu. E, jak widzicie, mam sto dziesięć tysięcy sobie uzbierałem, e, nie kupując coinsów, tylko grając i coś tam wygrywając, jakieś mistrzostwa. No, otworzymy sobie ogólnie paczki, no przepraszam ogólnie za to, że nie ma dźwięku, y, mojego głosu, no ale teraz y, mogę wam powiedzieć, że szczerze nic nie trafiłem, szczerze, naprawdę, nic szczególnego nie trafiłem w tych paczkach, naprawdę nic się szczególnego nie działo, ale chcę coś wam wstawić. Ogólnie FIFA World to na moim kanale nie będzie zbyt dużo, y, raczej rzadko będzie, a jeśli już to pewnie jakieś openingi, rzadko mecze. Wolę grać w FIFA piętnaście. Tutaj możecie sobie popatrzeć w tej chwili, co tam trafiłem. No szczerze nic szczególnego, nic takiego, co może być trochę wart, warte. No się nie zwróciły, że tak powiem. No tam troszeczkę potwierałem tych paczek. Jak mówię, nic szczególnego nie trafiłem, no ale chciałem coś tam nagrać. Jeśli, jeśli jesteście nowi, oczywiście zostawcie suba. No a jak wam się podoba, to lajka. Ogólnie jeśli macie znajomych, którzy lubią FIFA, to podeślijcie linka do jakiegoś filmu fajniejszego, który wam się podoba. Chciałbym trochę zdobyć popularności, żeby te materiały były lepsze. Ogólnie niedługo chciałem zrobić jakieś live'y takie nocne bardziej. Nie wiem, po parę godzin. Załóżmy od dwudziestej do jakiejś czwartej, piątej. Jeśli byście chcieli właśnie coś takiego, no to zostawcie lajka, suba i napiszcie w komentarzu. Planuję ogólnie w sobotę tą zrobić live'a. No ale jeszcze nie jestem pewien na sto procent, czy będzie, bo to różnie bywa oczywiście. Pogramy sobie FIFA, Counter-Strike'a. Co tam będziecie jeszcze może chcieli, co będę miał na komputerze, jakąś grę. Jeżeli byście naprawdę chcieli, to już bym ten Minecraft zrobił, no ale rzadko gram w Minecrafta. Oczywiście mam konto premium, grałem jakieś trzy lata temu ogólnie w Minecrafta, no i tu już się, jak widzieliście, zakończył otwieranie. No i żegnajcie do następnego razu i cześć!
The Slender Man.